Tak wyglądają teraz korytarze, a tak pokoje zabiegowe zespołu poradni specjalistycznych Zagórze przy ulicy Szpitalnej. Mimo że do oficjalnego otwarcia zostało jeszcze kilkanaście dni, część gabinetów już działa.
Po remoncie przychodnia jest o wiele przyjemniejsza i przyjaźniejsza zarówno dla lekarzy i dla pacjentów. Jest czysto, przestronnie, gabinety są wyposażone w nowy sprzęt.
Placówka będzie czynna od poniedziałku do piątku od siódmej trzydzieści do godziny osiemnastej. Swoje miejsce znalazło tutaj ponad dwadzieścia specjalistycznych poradni.
Jest to poradnia między innymi rehabilitacyjna, poradnia onkologiczna, poradnia leczenia bólu. I tutaj są to poradnie na pewno w dużej mierze przez pacjentów oczekiwane.
Oprócz tego w budynku funkcjonuje już podstawowa oraz od godziny osiemnastej nocna i świąteczna opieka zdrowotna.
Na miejscu jest laboratorium, szereg pracowni diagnostycznych, praktycznie pacjent ambulatoryjny ma taki sam dostęp do opieki, do diagnostyki jak pacjenci szpitalni.
Dużo sprawniej ma wyglądać również organizacja obsługi każdego, kto zgłosi się do przychodni.
Będzie się rejestrował w takim systemie numerowym i wszystkie gabinety są identyfikowane właśnie numerycznie i będzie na monitorach wyświetlana kolejka oczekujących. Pacjent będzie dokładnie wiedział, ile czasu ma, ile czasu pozostało do udzielenia świadczenia.
Na pewno niewiele już czasu pozostało do zakończenia modernizacji Sosnowieckiej Służby Zdrowia.
Będziemy w planach mieli kolejnie co roku przynajmniej dwa oddziały w remoncie, aż doprowadzimy do całej modernizacji obydwu budynków szpitalnych.
Dzięki czemu będzie to nie tylko największy, ale i najnowocześniejszy szpital powiatowy w kraju.